3, 2, 1. Wystartowali.
Yeah. Hurt, man, I'm gonna make it happen. I'm at a young age, but I'm a classic like a black
Biegam głównie trasy przełajowe, krosy, także no, lubię biegać w lesie, dużo trenuję w lesie, dużo biegam w lesie, dużo startuję w lesie i to mi sprawia największą przyjemność.
A tutaj na finiszu jak to wyglądało, powiedz?
Bardzo mocny finisz, no kolega cały dystans biegł za mną cały czas, te 3-4 metry kontrolował dystans. No nie znałem chłopaka, ale okazuje się, że to bardzo mocny zawodnik, który był drugi w biegu konstytucji tam.
Myślałem, że przyspieszy na końcu.
Next in line, sold packs for dimes, now get paid for rhymes. Stack up money like I wanna build mountains. You can call a large amounts that I'm counting. I know what they want, I know what they want. I know what they want, I know what they want. These up. They want that top drop music out, windows down, G's up. They want that top drop music out, windows down, G's up. Riding in the Tesla by nature, it's in my blood.
Trasa generalnie była fajna, urozmaicona. No, ja nie lubię takich podbiegów szczególnie, bo nie jestem siłowa jakoś mocno. Sprawia mi to trudność, ale mimo wszystko była ciekawa, szybko jakoś te kilometry leciały.
Catch me on the island, weekend getaway. Plus a shorty that knows how to make it stay. All these jewels on me, I stay iced out.
I same.
Keep it chilly during summer when I ride out. See me live on stage, just rocking the crowd. I got it locked down, this ain't no doubt. After party in the club, VIP, 'cause I'm an MVP on the MIC. Main the track, when I step on the scene, I do or die.